Kontener wypadł za burtę.
Obecnie płyniemy z Wysp Kanaryjskich do Norwegii i właśnie przed chwilą dostałem wiadomość distress przez Inmarsat. Komunikat brzmiał: uwaga na czerwony pływający kontener w pozycji takiej i takiej. Sprawdziłem tę lokalizację na mapie. Znajduje się na zachód od Gibraltaru. Oczywiście od razu zameldowałem kapitanowi. Można powiedzieć, że to niedaleko od nas, około 150 mil morskich, więc musimy być bardziej czujni niż zwykle. Trzeba uważać, żeby go nie rozjechać. Na szczęście wyglądało na to, że dla nas nie stanowi dużego zagrożenia, bo nasza trasa nie przecina się z jego pozycją, a on sam jest wystarczająco daleko.
Ale to jeszcze nie koniec.
Następnego dnia podczas mojej wachty znowu dostałem alarm dotyczący tego samego kontenera. Sprawdziłem jego dryf na mapie. Aktualnie znajduje się tutaj, w tej pozycji. Nadal jest bezpiecznie, jest za naszą rufą, więc możemy płynąć spokojnie. Z moich obserwacji wynika, że dryfuje w kierunku północno-zachodnim z prędkością około 32 mil morskich na dobę. I teraz uwaga! Jeśli mieszkasz w Portugalii, szczególnie na południu, to mam dla Ciebie ciekawostkę. Według moich obliczeń ten kontener może dotrzeć na tamtejsze plaże w okolicach 3-4 kwietnia. Więc polecam! Przygotuj namiot, lornetkę, pyszne jedzonko, no i oczywiście nie zapomnij o szlifierce na baterię. Jedź na nocleg na plażę i czekaj na kontener. Kto wie, może w środku są tysiące najnowszych iPhone'ów albo diamenty, a może po prostu zamówienia z Temu za kilka złotych. Hehe, nikt nie wie. To trochę jak morska wersja loterii.